Finał Progresuj z nami jest bardzo bliski. Oglądamy wasz 9 i 10 level i zaraz ogłosimy, kto zagra w wielkim finale. No, ci co grali regularnie, to pewnie wiedzą.
Pierwsza piątka.
Pierwsza piątka, tak. Pierwsza, najlepsza piątka będzie grać w finale. Ale zobaczmy, jak sobie poradziliście. Ale będę skrzypić, nie mogę się ruszać za bardzo na tym krześle. Szymon!
Odbity. To jeden punkt.
Odbity, jeden punkt. Kasper, no tutaj faworyt mój. Bo bardzo dobrze mu idzie. Bardzo ładny bark. Jeden punkt. Następne, szykuje się hop powrót albo clipper. Ale ładny clipper, stylowy.
Nice.
No to 2 punkty, czyli 3 punkty za ten level. Dobrze. Eryk. No tu tak pewnie bardzo, nie?
Nice.
Z zapasem.
No. No.
Jestem ciekaw, czy wrzesień poprawiła swojego neka. Uuu! Ty no, ty, ale Eryk to dobrze, dobrze jedzie, dobrze.
Wow!
No kurde, to ten kliperek.
No.
Ja.
Ja cię.
Dobry, ja tak nie umiem. <laughs> Lepiej niż ja. No i hop powrót. Ty.
No.
I na dwie nogi. Czyli dodatkowy punkt. Pełna pula punktów. <laughs> Co za gość. Wrzesień. Patrz! Poprawiła. No to cieszymy się, że poprawiłaś tego apera. Bo już nie ma tych rąk, ale dużo lepiej wygląda, tak nie sądzisz? Dobrze, no to to jest tu. Zobaczymy albo clipper, albo hop powrót.
No.
Jest, clipper.
Clipper.
2 punkty, bardzo ładnie. I będzie hop powrót. A hop kontynuacja, też można było.
O, kontynuacja.
Tak, tak. Dobra, jeden punkt, jeden punkt. Wrzesień, nie myślałeś, żeby wziąć udział w Mistrzostwach Polski? Bo kurde, myślę, że jest tutaj co pokazać. 30 listopada Mistrzostwa Polski we Freestyle Football. Pomyśl, pomyśl.
Będzie osobna konkurencja dla kobiet, więc zbieramy jak najwięcej.
Tak. Zbieramy dziewczyny. Na pewno Julka bierze udział, na pewno Dominika bierze udział, a potrzeba zebrać chociaż 4 dziewczyny, żeby odpalić kategorię Female Battle, czyli kategorię dla kobiet. Więc jak weźmiesz udział, to jeszcze jedna dziewczyna i top 4 murowane. Nie no, że oczywiście to doświadczenie, nie? Na turnieju to bardzo dużo da. Tu chyba jakaś poprawka widzę. O, Clippera poprawka, dużo lepszy. Tak, bardzo ładnie. Chyba próbuję tego dłuższego, ale to nie ten. <laughs> Ale Clipper, jako Clipper, czyli 2 punkty. Kuba Kowal. Hop, powrót. Będzie na słabszą? Nie, nie będzie. Jest. Złapał, pewniaczek. Dobrze. Clipper pewnie. Bardzo ładny. Ale taki niziutki, nie?
Uuu.
I on w ogóle się nie zgina nogi, nie?
No. Nie zgina kolan.
Tak, na prostej nodze. Więc ma dobrą mobilność w stawie skokowym.
No, no.
To jest level 10. Tutaj było do zrobienia 5 hopów. Albo 5 halfów. Raz, dwa, trzy, cztery, ale styl. Ale styl. Ty, no dobry ten zawodnik jest. Tutaj, a to jest Eryk Stępień. Tutaj szybka poprawka. Nie Kuba Kowal. Eryk Stępień. Tak. Nie bijcie. No, Eryk to bardzo ładny styl. 2, 3, 4.
Ja cię.
Eryk, ty też jedź na Mistrzostwa Polski, bo tutaj też się fajny zawodnik zapowiada.
No.
Nie na female, but tylko <laughs> na główną kategorię. Kuba, raz, dwa, trzy. Trzy! 3 punkty.
Trzy halfy.
Teraz hopy. Raz, dwa, trzy. Trzy hopy, czyli 6 punktów za ten level.
Trzy hop. Dobrze.
Ciekaw jestem, jak Wrzesień sobie poradzi, bo już wcześniej hopy to tam dawała, tupali się. 2, 3, 4, 3, 3, bo czwarty nie zrobiony, ale obszernie, za bardzo obszernie robisz. Trzymaj piłkę bliżej środka.
Tak.
Bo tak za bardzo na bok poszła ta piła. No tu, no. Bliżej środka to będzie lepiej.
Mhm.
Więc ile punktów?
Trzy.
3. Hopy. Hopy chyba sobie lepiej radzi z nimi. I raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
Cześć!
No ale 5 punktów. A najwięcej hopów zrobiła. Dobra, słuchajcie. Tak wygląda tabela. I jak widzimy, Eryk Stępień, Kuba Kowal, Szymon Zbaraszewski, Wrzesień i Kasper Wojdyła, który rzutem na taśmę wyprzedził Krzysztofa Wojciechowskiego, a Krzysiek mógł brać udział w finale, gdyby wysłał filmiki, bo prowadził. Ale ta piątka awansuje do finału, więc tylko czekamy na akcję tych osób i macie 2 tygodnie. A co trzeba zrobić? Każdy z was ma minutę. Nie musi być to jeden klip, może być to zmontowane kilka klipów jeden po drugim. I po prostu macie pokazać pełne spektrum swoich umiejętności. Najlepiej zaprezentowana minuta wygrywa. O, tutaj już jest! Tę oto piłkę.
Piękna, nie?
Więc na Dzień Niepodległości do 11 listopada macie czas. Jedna z tych 5 osób zgarnie piłkę, więc tutaj już nie ma znaczenia, kto ile ma punktów z tych 5 osób. Teraz liczy się ta wasza finałowa akcja minutowa albo akcje, które łącznie trwają minutę. Mamy nadzieję, że skorzystacie z tych akcji, które wam zapodawaliśmy. Zobaczymy, jak się rozwinęliście przez ten czas. No i zobaczymy, kto pięknie progresował od marca, bo to od marca aż się działo.
No i pamiętajcie, jak skończymy, dalej się spełniajcie i trenujcie.
Więc tak, i każdego z was widzę na Mistrzostwach Polski 30 listopada.